Zombie Apocalypse.
Witam Państwa serdecznie w kolejnym moim odcinku. Dzisiaj, korzystając z pięknej pogody, pozwoliłam sobie całe przedszkole moich kurczaków i sileczek i zwykłych kurek oraz kochinów wypuścić na dwór. Tutaj dałam im, znaczy daję im jajeczko z dużą, bardzo dużą ilością pokrzyw. Widzicie Państwo, jak zajadają się. Rozdzielę to dla wszystkich. Zobaczcie, to są te pierwsze moje kurczaki, co mi się w styczniu wykluły. Sileczki rosną jak na drożdżach. Tak samo i te zwykłe kurczaczki. Proszę zobaczyć. Teraz zajadają się jajeczkiem i pokrzywami. Uwielbiają je. Zrobiliśmy im taki odchowalnik na dworzu, ponieważ Balbinkę i koleżankę przynieśliśmy już do normalnego stada. Wysypaliśmy tutaj piaskiem i mają się jak w raju. <laughs> Zobaczcie, jakie czuperki mają co niektóre. Co niektóre widzę, że koguciki będą bodajże. Chociaż u silek bardzo późno się rozpoznaje, czy to jest kurka, czy kogucik. Ale co niektóre kolorki, zobaczcie Państwo sami, są bardzo ładne. Tutaj biały. Dobrze. Niech jedzą. Pójdziemy teraz do średnich, bo też na pewno czekają na jedzonko. Korzystając z pięknej pogody, zobaczcie Państwo. O, i tu są następne. Tu są kochiny, 9 od męża i zwykłe kurczaczki, nioski tak zwane. <laughs> Się nie mogą doczekać, zobaczcie, jak się zajadają, jak rosną, jak na drożdżach.
Jest tego przedszkola u mnie. Widzicie Państwo? Taka piękna pogoda, to aż grzech nie skorzystać, żeby poszły na dwór. Niech nabierają tych promieni słonecznych, dopóki jeszcze można, bo później to już ma się ochłodzić, także krokusy białe, a jak wszystko się budzi do życia. Na razie przecinałam róże. Idziemy jeszcze do sileczki, twoki. O, zobaczcie, widzicie? I sileczka ze swoimi dziećmi są też na dworzu. Jak grzebie w ziemi. Jakie czuperki też będą mieć. Dobrze, damy im jajeczko. Mama je zawoła. No. O. Widzicie? Mama woła, daje je im najlepsze kąski. A tu Balbina się upomina o swoje, żeby się i nią zainteresować. Zobaczcie Państwo, jaka ona już duża. Jaka wielka już. Balbinko, no co, kochanie? Pancia się nie interesuje tobą. Nie, nie. Tak, mówi o sileczkach, tak? O, i gęsior przyszedł przywitać, zaakceptował Balbinkę i gąskę. Troszczą się oni. Także zobaczcie, jaka Balbina już duża, już prawie, prawie już jak gęsior. Od lutego. To jest początek lutego, no niecałe 2 miesiące. O, zobaczcie, jak mamusia pokazuje swoim dzieciom, jak mają jeść.
Jest tak piękna pogoda dzisiaj, że naprawdę niech się przedszkolaki ucieszą troszeczkę. Zawsze tam mama znajdzie im jakiegoś robaczka, kamyczka na lepsze trawienie. O, dobrze, niech one sobie jedzą, a my pójdziemy do pierwszych, co mi się w styczniu wykluły. Już zjadły, niech wyjedzą do końca. <laughs> Chyba mało im zrobiłam. <laughs> O. O. No, już nie ma. Widzicie? Już zjadły, już nawet znaku nie ma po jajkach i pokrzywach. Polecam pokrzywy. Tym bardziej od wiosny, w ogóle przez cały rok. Naprawdę są bardzo zdrowe dla kurczaków. Kurczaki po nich rosną zdrowe, nie chorują, jak widzicie po moich. I tych najstarszych, i tych średnich, i najmniejszych. O, dobrze, postawimy tutaj. Pójdziemy jeszcze do Balbiny, bo się upomina. A przy okazji zobaczymy, czy te średnie kurczaki już zjadły jajeczko. Porządki, widzicie Państwo, gałęzie, bo obcinane były drzewka. Tak samo i róże podcinałam, maliny te zeschnięte. Badyle też trzeba było obciąć. No widzicie Państwo, już kończą. Już prawie kończą. Siwcia, chodź. Kić, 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 kić. No chodź do pańci, chodź. Kić, kić, kić. No chodź. Chodź do pańci, no chodź. Jakaś ty ciepła, wylegujesz się też w słoneczku, tak? Kochiny męża rosną jak na drożdżach. Są o wiele większe te pisklaki kochinów niż zwykłych tych od kurek niosek. Proszę zauważyć. Są o wiele większe te pisklaki.
Dobrze, nie przeszkadzamy im. Idziemy jeszcze do Balbiny, bo czuję się chyba osamotniona, że nie interesujemy się nią. Kurki chodzą, kurczaczki też, kaczuszka czubata też, kochiny też się wylegują w cieniu, srebrytki też. Chodź, Balbina, no chodź, pokaż się widzom. Ach, już się robi dorosła. Zobaczcie Państwo, już dużej różnicy między dorosłymi gęsiami nie ma. Kurki w cieniu pochowane. Na razie je nie wypuszczam, wypuszczałam je rano. O 7 rano na 2 godziny do 9, ale teraz na razie do 15 nie wypuszczam, żeby po prostu jajeczka zniosły i od 15 już będą do nocy praktycznie. Później je zamknę. Balbina, no. <laughs> Balbinka, no chodź, panci, chodź, no chodź, chodź, kochanie moje, ty będziesz gęsiorkiem, a gęsior tu jak głową kiwa, proszę zobaczyć. On się patrzy, czy żebym czasami krzywdy nie zrobiła. <laughs> Bardzo szybko zaakceptowali młode gąski, stare gęsi. Dobrze, idziemy jeszcze zobaczyć do dorosłych sileczek. <laughs> Strasznie ten piasek rozgrzebują kury. Ale zawsze sobie coś tam znajdą, kamyczek czy coś. Bardzo lubią się sypać piaskiem. O, tam widzę, siedzi kochin na jajkach. Będzie jajeczko od kochinów. Jeszcze pójdziemy zobaczyć tutaj. O, moje silunie. Później jak zniosą jajeczka, dam je już na dwór. O, już jedno jajko jest od sileczek. Jeszcze jedno i dam je na dwór, żeby sobie też trawki podziubały dorosłe sileczki. Mam nadzieję, że koguty silki nie będą ganiać za mamusią sileczką z tymi małymi czterema. Ewentualnie ogrodzę im kawałeczek. O. A gęś siedzi, no twardo siedzi na pustym gnieździe, no.
Chcę drugi raz wysiadywać gąski małe. O, tak. Śliczna pogoda. O. Także dzieje się w zagrodzie Elki. Widzicie Państwo, jakie zmiany. Dzisiaj też poświęcamy cały dzień praktycznie w zagrodzie Elki, żeby coś tu już drgnęło przed świętami z tą robotą. Odkryjemy deski, niech przeschną trochę, bo przez tą wilgoć to trochę zaparowana jest ta folia. O tak. I już niech przesychają na razie. No. A ja się będę brała dalej za wynoszenie, grabienie, bo jednak widzicie Państwo, trzeba było tutaj trochę te suche maliny poobcinać, przygotować to wszystko do tej wiosny. O, jaka śliczna pogoda, wszystko zaczynają kwiaty, wszystko budzi się do życia. Widzicie Państwo? Mamusia Kileczka pokazała swoim dzieciom, dzieci pojadły i teraz korzystają z promieni słonecznych. I teraz korzystają z promieni słonecznych. Dobrze, ja się z Państwem będę żegnać w tym odcinku i korzystając z takiej pięknej pogody biorę się dalej za porządki w zagrodzie. Także zapraszam na kolejny odcinek.